Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo przytulam się do Twego niepokalanego, pełnego miłości i czystego serca. Znasz moje rany. Znasz. Moją sytuację, ty mnie, mamo, znasz, weź mnie na ręce, przytul jak swoją córeczkę, przytul jak syna, ucałuj. Niech ucichną wszelkie burze, niech moje rany, które noszą, niech moje rany, które noszę, zabliźnią się, przez dotknięcie Twojej miłości. Chcę być Twoim dzieckiem w pełni, dzieckiem, które Ty sama będziesz prowadzić, dzieckiem w intencji którego Ty będziesz się modlić, a uczynisz to w sposób najbardziej godny, bo jesteś najczystsza, bo jesteś moją mamą. Kyrie eleison, chryste eleison, Kirje eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże. Zmiłuj się nad nami, święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, święta Maryjo, módl się za nami, święta Boża, rodzicielko, módl się za nami, święta Panno nad Pannami, módl się za nami, matko Chrystusowa. Módl się za nami, Matko Kościoła, módl się za nami, Matko miłosierdzia, módl się za nami, Matko łaski Bożej, módl się za nami, Matko nadziei, módl się za nami, Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady. Módl się za nami, matko stworzyciela. Módl się za nami, matko zbawiciela. Módl się za nami, panno roztropna. Módl się za nami, panno czcigodna. Módl się za nami, panno wsławiona. Módl się za nami. Panno, można, módl się za nami. Panno, łaskawa, módl się za nami. Panno, wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolicą mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami przybytku Ducha Świętego, módl się za nami, przybytku chwalebne, módl się za nami, przybytku sławny pobożności, módl się za nami, różo duchowna, módl się za nami, wieżo Dawidowa, módl się za nami, Wieża z kości słoniowej, módl się za nami. Domie Złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo Niebieska, módl się za nami. Gwiazdo Zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie Chorych, módl się za nami. Ucieczko Grzesznych, módl się za nami. Pociecho Migrantów. Módl się za nami, pocieszycielko strapionych. Módl się za nami, wspomożenie wiernych. Módl się za nami, królowo aniołów. Módl się za nami, królowo patriarchów. Módl się za nami, królowo proroków. Módl się za nami, królowo apostołów. Módl się za nami, królowo męczenników, módl się za nami, królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez Mazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta. Módl się za nami, Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodziny, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i zawstawiennictwem Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy. Uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani, nasza. Orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, synem swoim nas pojednaj, synowi swojemu nas polecaj, swojemu synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego Amen. Bogu niech będą dzięki.